Dziś ruszamy na miasto, aby sprawdzić, co o fizjoterapii wiedzą gdańszczanie i gdańszczanki. Chodźcie ze mną.
Fizjoterapia kojarzy mi się z pomaganiem.
Z naprawą człowieka.
Z wizytami kontrolnymi związanymi z jakimiś problemami stawów, mięśni.
No z jakimiś masażami.
Z masażem.
Masaż trochę.
Jakieś zabiegi lecznicze typu masaże.
No z masażami.
Albo rozciąganie z pomocą jakiegoś specjalisty.
Z takim rozluźnieniem ciała, z pomocą.
Z czymś dobrym. Czyli jeżeli ktoś ma problemy zdrowotne, to powinien skorzystać z porady lub wielu wizyt u fizjoterapeuty, bo na pewno pomoże.
Z bólem kręgosłupa, w moim przypadku była to rwa kulszowa.
Pro- problem z chodzeniem, jakieś powypadkowe rzeczy.
Słyszałam, że z krótszą nogą, jak się myśli, że się ma krótszą nogę.
Any problem with the sport, for example?
Z jakimiś kontuzjami, zwyrodnieniami.
Problemy związane z nerwobólami.
Kręgosłup przede wszystkim, biodra, kolana, stawy, ręce, no, praktycznie całe ciało.
No, ja myślę, że gdańszczanie i gdańszczanki poradzili sobie całkiem nieźle. A wy co wiecie o fizjoterapii? Co wam się kojarzy? Dajcie komentarz, subskrybujcie, lajkujcie. Dajcie znać również, jeżeli zobaczyliście tu jakiegoś swojego znajomego i przyślijcie mu ten film. Do zobaczenia!